Siemaneczko, kochani, dzień doberek. Tak długo mnie nie było. Wiem, ale powiem wam szczerze, strasznie długo mnie coś choroba trzyma, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że tak mocno nie słychać. Pomyślałam sobie, pierdzielę, nie będę czekać, kiedy mi ta choroba zejdzie, tylko po prostu będę nagrywała, nawet jak jestem chora. I pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj będziemy robić, to muszę nagrać klap z marką, z którą współpracuję, więc chcę się pomalować. I stwierdziłam, że dobrą rzeczą będzie, żeby Wam pokazać, jakie ja mam takie triki w makijażu, żeby wyglądać bardziej żywo, żeby nie być takim mocno zmęczonym. Wiadomo, to zmęczenie jest, jednakże można je zakryć. I wydaje mi się, że to jest fajna rzecz, żeby Wam pokazać. Ja na ten moment nie mam nic na sobie, więc pierwszą rzeczą, jaką robię, jest to malowanie białej kreski wewnątrz oka tutaj. Mam nadzieję, że widać różnicę. To oko jest pomalowane tą kreską wewnątrz, a to nie. To ma być taki właśnie efekt otwartego oka, bardziej pobudzonego, niezaspanego. Ja w ogóle uważam, że jeśli chodzi o makijaż, to im mniej, tym lepiej dla mnie. Ja mam naprawdę taki rodzaj twarzy, że jeśli mam za dużo tego makijażu, to po prostu taki strasznie sztuczny się wydaje i jest widoczny. Czekajcie, zrobię drugie oko. Jeszcze z tą kreską to robię coś takiego, że nakładam go i ja tutaj w kąciku troszeczkę jakby bieli. I to jest, widzicie, to jest przed wszystkim, tylko ja to robię na samym początku. Nakładam tak biel i po prostu jakby ją wklepuję. Dajcie mi znać, co tam u was. Powiem wam szczerze, ja normalnie się zastanawiam nad tym wszystkim, bo zawsze jak jestem chora, to zawsze jestem chora w lato, nie wiem, o co chodzi. A w tym roku to już w ogóle strasznie mnie długo trzyma ta choroba. A teraz używam po prostu tej mojej Misshy, tak jak zwykle. Ja zawsze tego samego podkładu używam. Używam go bardzo mało i daję go tutaj dookoła nosa, bo muszę nagrać tą współpracę. Tutaj jak jest środek oka, to wygląda, jakbym wam faka pokazywała. A, i jeszcze mam tutaj jakiś... Właśnie, ja tutaj coś mam, zapomniałam o tym. To powinnam jeszcze dać. O. Ja w ogóle uważam tak samo, że kolejną rzeczą, którą powinnam wam tak naprawdę na samym początku powiedzieć, to jest to, żeby robić samoopalacze na twarzy. Ja w ogóle taki tutorial kiedyś wam nagrałam, ale go nigdy nie dodałam, dlatego że na kamerze nie było dokładnie widać jakby wyników przed i po i tak pomyślałam sobie, a to wszyscy pomyślą, że to Nie jest nic fajnego, ale ja osobiście uważam, że fajną rzeczą nakładać samoopalacz i to daje taką rześką twarz. Kolejną rzeczą oczywiście to uważam, żeby dodawać róż, ale nie tak mocny, tylko taki róż bardzo delikatny, róż tak nawet bym powiedziała pomieszany z bronzerem w jak najbardziej delikatnej formie. Mój róż no to jest bardzo delikatny, ja nawet nie wiem, czy wy będziecie w stanie go zobaczyć u mnie na kamerze. Jestem ciekawa, czy to widać. No, tak to wygląda. Powiem wam szczerze, kurde, nie umiem się jakoś dzisiaj skupić, jest mi ciężko nagrywać. Tak, kochani, wygląda mój makijaż, który zrobiłam. Lekki, łatwy, prosty. Ja was oczywiście mogę posłać do mojego ostatniego tutorialu makijażowego. On się może minimalnie zmienił, ale i tak zapraszam. I od razu już zapowiadam przed pytaniami, samoopalacza, jakiego ja używam na całe w ogóle ciało, to jest ten Dove Body Love Summer Riviera w odcieniu jasny do średniego. Taki tutaj. Ja go bardzo polecam, on nic nigdy nie brudzi. No i jest w porządku. Wiem, że oni jeszcze mają odcień, że jest ciemniejszy jeszcze, że od medium to dark, no ale jak dla mnie to jest za mocno, bo ja bardziej chcę taką naturalną opaleniznę. Dobra, to lecę nagrywać współpracę i Wam pokażę rzeczy, które tam zamówiłam. Ja właśnie, kochani, skończyłam nagrywać współpracę z sklepem po prostu spożywczo-ogólnym Barbora. Pokazywałam w haul, zapraszam na TikToka, jeśli jesteście ciekawi, ale normalnie musiałam Wam pokazać ten hit. Kupiłam sobie popcorn o smaku kokosowym, po prostu z polewą kokosową. I mówię Wam, mistrzostwo. Mistrzostwo. Ja właśnie współpracę już nagrałam, ale zapomniałam Wam powiedzieć, że w czasie, gdy byłam chora, musiałam pojechać do Jeleniej Góry, bo tam najprawdopodobniej będę miała operację. I poszłam tam na spacer. Było bardzo ładnie i troszeczkę rzeczy nagrałam. Wiadomo, ja tam nie mówiłam, ale pomyślałam, że podzielę się z Wami takimi pięknymi ujęciami spacerowymi z Jeleniej Góry, więc teraz zapraszam Was na to.
Po wejściu na wieżę widokową na wzgórzu Krzywoustego, tak zwany Grzybek, stwierdziłyśmy, że pójdziemy sobie na spacer i pójdziemy na kolejną wieżę, na wieżę książęcą, no, która była troszeczkę dalej, ale powiem wam szczerze, spacer był piękny, naprawdę polecam. Wieża książęca znajdowała się w Siedlęcinie, który był po prostu na rogu Jeleniej Góry.
Siemano kochani, witam was w mojej kuchni. Powiem wam tak, jest czas na obiad, a ja kupiłam taką panierkę, której jeszcze nie testowałam. I mam bardzo wysokie oczekiwania. Amerykańska panierka dla klasycznego kurczaka. Z tego co ja kojarzę, ja ją chyba kupiłam w Lidlu, ale powiem wam szczerze, nie jestem pewna. Spróbuję, zrobię research i wam napiszę tutaj na ekranie. Chciałabym zobaczyć i spróbować właśnie robić takiego kurczaka i pomyślałam, że was też może to zaciekawić, bo wydaje mi się, że to jest taka ciekawa rzecz, jakby ona zadziałała, żeby każdy chciał mógł sobie wypróbować w domu. Dobra, ale powiem wam szczerze, co do sposobu przygotowania, jest dość skomplikowany, więc chcę jak najszybciej zacząć. Damian poszedł po frytki do Żabki, powiedział, że mi kupi coś do spróbowania nowego, więc będę jeszcze sobie testować jakieś nowe smaki z Żabki. Dobra, więc w takim razie na początek, z tego tutaj piszę, to muszę po prostu pokroić i dać do 1/4 szklanki zimnej wody, jedną stołową łyżkę tej przyprawy. Więc zabieramy się do pracy. Dobra, my czekamy 30 minut, żeby ta marynata na kurczaku jakoś, nie wiem, zrobiła się. <laughs> I zobaczcie, co mi kupił Damian do wypróbowania. Red Bulla, ale o smaku gruszka cynamon. Już taki, powiem wam szczerze, jesienny smaczek, więc jestem zarąbiście podekscytowana. Tutaj z tyłu oczywiście moja herbatka Damiana. Jeśli macie bóle miesiączkowe, no to polecam wam kupić zioło Damiana. Taki tip dla ludzi. Dobra, to próbujemy.
Zarąbisty. Ale mam być szczera, nie czuję w ogóle cynamonu, ale czuję mocno gruszkę. Ja w ogóle uważam, że smak gruszki jest strasznie niedoceniany. Gruszka jest taka dobra w napojach, w jakichś drinkach. Wyobraźcie sobie jakiś drink gruszkowy, zarąbiste. To jest bardzo odświeżające. Myślałam, że to będzie taki bardziej korzenny smak, zapach, ale widzę, że jest taki bardziej odświeżający. Powiem wam szczerze, chyba mój ulubiony teraz. Chyba mój ulubiony teraz Red Bull. Polecam. Polecam w Żabce. Dobra, za 30 minut się widzimy z kurczakiem. W opisie pisze, że mamy teraz do pozostałej panierki suchej po prostu włożyć te kurczaki z lodówki, więc tak zrobię. I naciskać. Tam jest napisane, żeby wmasowywać. No jak na razie wygląda to tak. Wydaje mi się, że spoko, nie wiem. Dobrze? I teraz ostateczną rzeczy, tak jak widzicie, kochani, teraz dałam do wody, dałam do panierki, odłożyłam tutaj. I oni teraz każą mi robić coś takiego, co ja nigdy nie robiłam. Czyli mam to już zapanierowane mięso włożyć jeszcze raz do wody. Widzicie to? I jeszcze raz do panierki. Tak, what the heck? Nie wiem, czy to jest spoko. Oni tak powiedzieli, żeby zrobić, to tak robię. I moją ostateczną ocenę dam, jak już usmażymy te kurczaki. Dobra, zaczynamy. Tak wygląda nasz kurczak. Zobaczmy. Dobra, kochani, chyba się już zrobił. <gasps> Ej! Wygląda, kurde, zarąbiście. I jest też taki crispy, bo czuję. Oh my actual god, jestem zarąbiście zadowolona. Jeszcze tyle przede mną. <laughs> Kochani, spójrzcie, no powiem wam szczerze, jestem bardzo zadowolona z tego, jak te kurczaki wyszły. No bo nie wiem, nie spodziewałam się, bo to była taka randomowa w ogóle panierka z Dino. Powiem wam szczerze, no zarąbiście. O, słyszycie? Crispy, jest dobrze. Ja sobie zrobiłam oczywiście mój ukochany sosik z chrzanem.
Spójrzcie, kurczak w środku zarąbisty. Ja uważam, że one są nawet takie podobne do KFC. Nie są tak mocno crispy, ale to może też dlatego, że ja nieumiejętnie ten olej jakoś, nie wiem, źle nagrzałam albo za mocno, za dużo, za mało. Ale jestem na tak, warto spróbować, tak jak mówię. Kupiłam w Dino, może będzie w jakichś innych sklepach, ale warto zobaczyć, jeśli chcecie, wiecie, mieć jak najprostszy sposób do robienia obiadu. Dobra, ja teraz będę jeść bardzo zdrowy obiad. <laughs> Życzę Wam miłego dzionka i smacznego, jak jecie ze mną. Trzymajcie się, cześć!